Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Jak widzicie, dzisiaj troszeczkę inne ustawienie. Dajcie znać, co myślicie, bo myślałam, żeby dzisiaj delikatnie pozmieniać to, co się dzieje w tle, więc piszcie mi, czy to ustawienie też Wam się podoba, czy nie, co myślicie. A dzisiaj chciałabym z Wami sobie troszeczkę porozmawiać na temat kosmetyków, które zużyłam w ostatnich kilku miesiącach, bo wydaje mi się, że ostatni projekt Denko pojawił się pod koniec stycznia. Mamy maj, więc czas nadrobić. Jeżeli jesteście ciekawi, co sądzę o produktach, które zużyłam, to zapraszam Was do oglądania dalej. Myślę, że zaczniemy sobie najpierw od kolorówki, bo jest tego najmniej i to są produkty standardowe, czyli zużyłam dwie maskary. Pierwsza to jest Maybelline The Falsies Lash Lift. Bardzo fajna maskara, bardzo dobrze mi się z nią pracowało, dawała fajny, taki bardziej pogrubiający efekt na rzęsach. Bardzo podobała mi się też jej szczoteczka, bo to jest taka klasyczna klepsydra. No i przede wszystkim utrzymywała się cały dzień, nie osypywała się, więc jeżeli się nad nią zastanawialiście, to bardzo Wam polecam. Tak samo jak bardzo polecam L'Oreal Telescopic False Lash. To jest maskara, którą kupiłam przez Was, więc bardzo dziękuję, bo właśnie testowałam ją w filmie z Waszymi ulubionymi kosmetykami i naprawdę jest to maskara, którą warto się zainteresować. Ona już ma silikonową szczoteczkę mniejszą, więc jeżeli macie mniejsze, krótsze rzęsy, to ta szczoteczka sprawi, że łatwiej będzie Wam wyczesać niż taka na przykład klepsydra. I ona też utrzymywała się cały dzień, nie osypywała się, nie rozmazywała się. Tu powiedziałabym, że bardziej ona wydłużała, ale też pogrubiała, natomiast ta była taką typowo pogrubiającą maskarą. Zdecydowanie obie mogę Wam polecić, tylko jeżeli będziecie kupować L'Oreala, to raczej nie w Rossmannie, bo tam ten tusz chyba jest jakoś pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt, no bo tyle kosztują tusze z L'Oreala w Rossmannie, a ja ją kupiłam, ją go yy, na Zebrze za dwadzieścia parę złotych, więc wtedy zdecydowanie polecam. Czy do nich wrócę? Myślę, że wcześniej czy później tak, bo naprawdę dobrze mi się z nimi pracowało, no ale mam parę jeszcze innych maskar, które mam już w swojej kolekcji i chciałabym zużyć, więc wtedy jak zużyję, to możliwe, do, że do którejś z nich wrócę. Kolejna rzecz z kolorówki, no to oczywiście Golden Rose Long Stay Precise Brow Liner w odcieniu sto dwa. Mam już też drugą, prawie że na wykończeniu, więc ona już wyląduje w kolejnym projekcie Denko, ale no nie, nie wiem, ile zużyłam. I czy kupię ponownie? Oczywiście jadę w poniedziałek do... Właśnie nie wiem, chciałabym w Pasażu, ale ostatnio byłam w Pasażu i nie, yy, stoisko Golden Rose było zamknięte, więc mam nadzieję, że jest już otwarte yy, i jak będzie, to kupuję od razu na zapas, bo no to jest po prostu dla mnie najlepsza kredka do brwi, jaka istnieje. Najbardziej ją lubię i no, podchodzi mi po prostu w stu procentach. No dobra, no to teraz, aha, i ostatnia rzecz do makijażu to jest e, gąbka, już stwierdziłam, że pora wymienić.
Prawie mi spadło. To jest gąbka z Glam Shopu i teraz też mam po prostu nową gąbkę z Glam Shopu. Gąbki z Glam Shopu są dla mnie najlepszymi gąbkami i jeżeli robię właśnie zamówienie u nich na stronie, to zawsze, za-, nie było w ogóle zamówienia na Glam Shopie, którego bym nie zrobiła i nie wrzuciłabym gąbki. Zawsze wrzucam gąbkę, bo no jest moją ulubioną, więc teraz kolejna jest już w użyciu. I to w sumie jest wszystko, jeżeli chodzi o kolorówkę. Myślę, że w następnym projekcie Denko będzie więcej, bo będzie pewnie korektor, będzie baza, e, będzie jeszcze parę innych rzeczy, więc mam nadzieję, że kolejny projekt Denko będzie bardziej obszerny w kolorówkę. No ale teraz mamy sporo pielęgnacji, więc zacznijmy od produktów do ust, bo zużyłam Carmex. Też już nie wiem który. Zawsze kupuję, teraz też mam już znowu Carmex. E, to jest dla mnie po prostu najlepszy produkt do ust i nakładam go tylko i raczej tylko i wyłącznie wieczorem, przed snem. E, i to jest coś, co sprawia, że no, budzę się z wypielęgnowanymi ustami. I właśnie jak zużyłam ten, to pomyślałam, że dobra, zużyję najpierw tą próbkę z Fresha i dopiero później kupię Carmex i to jest właśnie Fresh Rose Petal Soft Lip Cream. No i jak widzicie, też do cna zużyty. Nawet w sumie miałam długo, bo tu jest dwa gramy, a ja, mi się wydaje, że ja go używałam przez miesiąc. No ale to nie jest to samo co Carmex, jest dużo droższy i okej, bardzo ładnie nawilża usta, ale no to jest za duża różnica w cenie, żebym chciała regularnie kupować ten produkt, ale jeżeli macie ochotę kupować coś droższego do ust, no to myślę, że będziecie z tego zadowoleni, bo jest naprawdę dobry i ja wcześniej miałam em, kokosową, ale to nie jest chyba to samo, bo był taki kokosowy balsam i wydaje mi się, że to jest troszeczkę coś innego i zdecydowanie bardziej podeszło mi to niż ten kokosowy, więc jeżeli zastanawialiście się nad czymś do ust z Fresha, no to zdecydowanie bardziej polecam tą wersję z e, taką różaną, bo ona jest bardziej taka gęsto kremowa, gdzie tamta była troszeczkę bardziej żelowa, jeżeli dobrze to tłumaczę. Więc czy wróciłam do tego? Raczej nie, bo po prostu są tańsze, lepsze produkty i nie czuję potrzeby, żeby kupować coś tak drogiego. Produkt, który zdecydowanie kupiłabym, może nie kolejny raz, bo tą opakowankę dostałam, ale jest to Paula's Choice dwa procent B H A Liquid Exfoliant i to jest produkt coś a la taki, taka kuracja. To ja używam tego jako tonik i po prostu myłam twarz, używałam tego, później nakładałam do tego jakieś takie serum nawilżające typu trehaloza i krem klasyczny nawilżający i to tyle. Więc jak używałam tego, to nie używam już żadnych kwasów, żadnego retinolu, e, nic takiego jakiegoś bardziej konkretnego, bo to był właśnie ten etap mojej pielęgnacji, który był kuracją i używałam tego zawsze, kiedy widziałam, że moja skóra jest troszeczkę bardziej zanieczyszczona, kiedy wyskakuje mi coś i nie wiem dlaczego, i wtedy zawsze moja skóra się uspokajała. Używałam też tego produktu miejscowo, czyli właśnie jak był jeden pryszcz, ale ogólnie cała moja twarz wyglądała w dobrym, była w dobrym stanie, to wtedy tylko wklepywałam to właśnie w to miejsce i to sprawiało, że albo ten pryszcz szybciej się goił, albo po prostu w ogóle nie wychodził. Więc jeżeli czułam, że jakaś tam gulka się robi, to nakładałam właśnie to, wklepywałam nawet w ciągu dnia i faktycznie widziałam efekty, więc bardzo Wam polecam. Teraz właśnie mam w toalecie tą wersję żelową, więc zobaczymy też, jaka będzie różnica. Jeszcze go nie używam, bo na razie moja skóra jest, jak widać, odpukać w dobrym stanie, więc nie potrzebowałam tego, ale jeżeli macie taką cerę, która jest skłonna do jakichś takich zapychań, do rozszerzonych porów, do zapychania się, no powiedziałam to samo, to bardzo, bardzo polecam. Fajne jest też to, że możecie właśnie kupić takie małe opakowanko i sprawdzić, bo też jest dostępne w większym, a i tak jest to bardzo wydajny produkt, bo starczył mi na parę właśnie miesięcy. Dobra, sera. Przejdźmy może przez sera najpierw z witaminą C, bo zużyłam dwa. Pierwsze serum, które zużyłam, to było P H Doctor Tetra C Serum um, i było ok. Na pewno nie, w ogóle nie podrażniało, więc jeżeli macie tendencję do tego, że różne sera z witaminą C Was podrażniają, to oczywiście też zależy od tego, jaka to będzie witamina C, w jakim stężeniu, ale to jest zdecydowanie najbardziej delikatny produkt, jakiego używam, jeżeli chodzi o serum z witaminą C. Natomiast efekty nie były dla mnie jakieś takie powalające i raczej nie kupię tego ponownie, ale za to, jeżeli chodzi o Sesdermę serum liposomalne z witaminą C, to jest serum, które faktycznie mogłabym kupić ponownie i nawet ostatnio jak robiłam zamówienie na Top Aesthetic, bo kupowałam serum, filtr z Sesdermy, to myślałam, czy wziąć to serum, czy nie, no ale myślę, kurczę, mam jeszcze inne, zużyj najpierw te inne i dopiero do tego wróć, jak będziesz chciała. Więc nie kupiłam go, ale to jest właśnie serum z witaminą C, który też w ogóle nie podrażnia i mogłam od razu zacząć go stosować codziennie, bo są takie sera, gdzie musiałam, musiałam robić to stopniowo, żeby nie mieć takiego podrażnienia właśnie wokół ust. Tutaj nic takiego się nie działo, ani razu nie miałam podrażnionej skóry. Nie jest to też serum, które się klei, więc jeżeli nie lubicie takiego klejącego serum z witaminą C, no to to będzie coś dla Was. Bardzo ładnie się wchłania, dodatkowo też delikatnie nawilża, no i przede wszystkim właśnie działa jak witamina C, czyli rozjaśnia jakieś tam przebarwienia i piegi, niestety również. I to zdecydowanie jest najlepszy serum z witaminą C, jakiego używałam. No i to też sprawiło, że miałam ochotę bardziej zagłębić się w Sesdermę, no i właśnie kupiłam filtr przeciwsłoneczny, kupiłam też krem pod oczy z tej samej serii z witaminą C i też sobie teraz go używam i też mi się bardzo podoba, więc powoli wchodzę bardziej w te dermokosmetyki, bo to serum zdecydowanie mnie zachęciło. Więc tak, kupiłabym je zdecydowanie ponownie, gdybym nie miała nic innego, nie chciałabym szukać niczego innego, to to jest to, serum, do którego bym wróciła. Kolejne serum to jest serum peptydowe z Asoe, to jest nawilżenie, wypełnienie, regeneracja. Używałam go na noc i też bardzo mi się podobało, fajnie się wchłaniało, bardzo dobrze nawilżało, bardzo dobrze odżywiało skórę. Moja skóra następnego dnia była naprawdę w bardzo dobrym stanie, więc też jeżeli szukacie, to jest takie serum tutaj w postaci lekkiego żelu oparte na wyselekcjonowanych substancjach aktywnych. Składa się z odpowiednio dobranych peptydów, które przyczyniają się do wygładzenia skóry, jednocześnie zwiększając jej jędrność i elastyczność. Więc oprócz tego, że to było serum takie nawilżające, to faktycznie jest to już coś, co ma przyczyniać się do tego, żeby moja skóra w przyszłości wyglądała lepiej, czyli żeby spowalniać te procesy starzenia. Ale jeżeli tutaj już mówimy o tym, czy zauważyłam, że moja skóra jest jędrna, wydaje mi się, że to bardziej pewnie byłoby widać przy starszych cerach, które faktycznie już tą jędrność trochę utraciły. U mnie jeszcze nie jest tak źle z tym, więc tego akurat nie zauważyłam, więc byłam z niego naprawdę bardzo zadowolona, ale nie wiem, czy bym do niego wróciła, dlatego że po prostu mamy tyle ser e, takich e, peptydowych, że e, ciężko byłoby mi się zdecydować na jedno i wrócić faktycznie do niego, bo taka sama sytuacja jest właśnie z tym serum też peptydowym z Timeless, czyli najpierw używałam tego, później używałam tego i tutaj też mamy peptydy i też bardzo dobrze mi się go używało, też jest to taka bardziej żelowa konsystencja, tutaj już chyba nic nie ma, więc Wam nie... No, nic nie ma. Też mi się bardzo przyjemnie używało. No i to są właśnie takie dosyć podobne sera do siebie, bo to jest peptydowe i to jest peptydowe. Podobne miały uczucie na skórze, więc myślę, że jeżeli to Wam się spodobało, no to myślę, że to też Wam podejdzie. Co mamy dalej? Czy mamy jeszcze jakieś sera? Nie. Dobra, no to teraz y, kremy, jakie zużyłam. No to powiedzmy, że to jest takie pomiędzy kremem a pomiędzy serum, bo to jest ten barierowy eliksir hydroodżywczy z kompleksem N M F, to było moje drugie opakowanie y, i dalej podtrzymuję, że jest to jeden z moich ulubionych produktów i na pewno wrócę do niego w przyszłości. To jest jak coś jeszcze Bielenda Professional, jak tego nie powiedziałam. I to jest mój ulubiony produkt z tej całej gamy Barrier Renew. To jest taka gama, która skupia się bardzo mocno na odbudowie hyd- bariery hydrolipidowej, na tym, żeby ukoić skórę, nawilżyć ją, odżywić i zregenerować po jakichś takich ewentualnych, zbyt mocnych zabiegach. I po kwasach świetny, po mocnym retinolu super. I dlaczego powiedziałam, że to jest takie pomiędzy serum a kremem? Dlatego, że uważam, że jest to fajne serum na dzień dla cer suchych, ale znowu też jest to świetny krem na dzień dla cer tłustych. Więc jeżeli um, potrzebujecie czegoś, co będzie fajnie nawilżało i macie cerę tłustą i na przykład też nie chcecie używać żadnego serum, no to to zdecydowanie Wam wystarczy, a jeżeli macie taką bardzo cerę suchą, no to do tego jeszcze jakiś krem, ale to używać właśnie jako serum i też będzie super, więc zdecydowanie jest to produkt, który polecam. A drugi produkt to jest doktor Skin, krem intensywny nawilżanie z niacynamidem i kwasem hialuronowym. Jest to produkt, który jest dostępny w Rossmannie i też bardzo mi się podobało. Tu było pięćdziesiąt mililitrów, fajne jest opakowanie, ja w ogóle wszystkie lubię kremy, gdzie nie muszę wsadzać palców, więc to mi się podobało. No i to jest krem, który i nadawał mi się na dzień, jeżeli nałożyłam mniej, i na noc, jeżeli nałożyłam troszeczkę więcej w okresie letnim, Zimą no to zdecydowanie jest już to za mało na noc dla mojej skóry, ale jeżeli macie cerę tłustą, to myślę, że to też podejdzie Wam na noc. Powiedziałabym, że konsystencja jest takiego klasycznego kremu, ale niezbyt tłustego, niezbyt gęstego, takiego właśnie idealnego na dzień. Bardzo fajnie się sprawdzał jako baza pod makijaż i nic się nie rolowało, nic złego się tutaj nie działo, bardzo dobrze nawilżał. No i to w sumie tyle, czego ja chcę od kremu nawilżającego na dzień, żeby nawilżał i żeby dobrze sprawdzał się pod makijażem. Taki był ten produkt, więc y, też mogę polecić. Kupiłam go ponownie. To już jest znowu produkt, który jest dobry, ale nie jest chyba aż tak dobry, żebym chciała do niego wrócić. W tym momencie używam Bielendy tego ciekłokrystalicznego kremu, nie, ba-, kremu nawilżającego na bazie ciekłokrystalicznej i też jest super i też go bardzo lubię. Więc to jest tak, że są produkty, które bardzo lubię i zdecydowanie do nich bym wróciła. Są też produkty, które bardzo lubię, ale raczej bym do nich nie wróciła, dlatego że po prostu są inne produkty, które są podobnie dobre. Ale jeżeli chcieliście przetestować, to myślę, że nie będziecie zawiedzeni. O, może tak. I ostatni krem to jest Paula's Choice, no nie wygląda najlepiej, Clinical Ceramide Enriched Firming Eye Cream, czyli to jest krem pod oczy z ceramidami i bardzo, bardzo, bardzo go lubiłam. W ogóle okolice pod oczami po tym kremie była taka dodatkowo jeszcze od razu wygładzona, nawilżona, ukojona. To jest coś, co zdecydowanie mogłabym kupić, no kupić pierwszy raz, bo to dostałam też od Cosibelli, bo Paula's Choice jest właśnie dostępna na Cosibelli, ale zdecydowanie brałabym ten krem na zimę. Dlatego, że latem, no to jest i tak na noc, więc pewnie Wam to nie będzie przeszkadzało, ale to jest coś, co bardzo dobrze mi się sprawdzało zimą i myślę, że z wielką chęcią wrócę do niego właśnie na ten okres jesienno-zimowy, bo tak dobrze mi się sprawdzał, bardzo mocno nawilżał okolice pod oczami, no i to było dla mnie najważniejsze, więc bardzo lubię. Dobra, nie zauważyłam, że jeszcze mam jeden produkt do makijażu i to jest N Y X Bare With Me, czyli to jest mgiełka utrwalająca, bardzo przyjemna. Dobrze mi się jej używało, no jak widzicie, zużyłam całą, ale nie kupiłabym jej ponownie, dlatego że mam mgiełki, które wolę bardziej, jak na przykład mgiełkę z Morphe, albo w tym momencie mój nowy ulubieniec, czyli mgiełka z Glam Shopu, której używam teraz cały czas, więc raczej nie wróciłabym do niej, ale jest bardzo dobra, więc jeżeli zobaczycie ją gdzieś na promocji i będziecie chcieli ją spróbować, no to myślę, że nie będziecie zawiedzeni. To może teraz maski. Maskę, którą zużyłam w opakowaniu takim większym, to jest Ole Henriksen Fat Glow Facial i jest to właśnie maska z kwasami polihydroksy, czyli to są najlepsze kwasy, takie, może nie najlepsze, ale najbardziej delikatne kwasy, no i właśnie najlepsze na przykład dla cer wrażliwych, bo to jest maska, która właśnie ma oczyszczać skórę, ale jej nie podrażniać. No i właśnie dokładnie taka była, bardzo dobrze oczyszczała, w ogóle nie miałam skóry podrażnionej, nie miałam wysuszonej po używaniu tej maski, więc bardzo dobrze mi się jej używało. Ale czy kupiłabym e, tą maskę ponownie?
Właśnie chyba kurczę nie. I to nie dlatego, że ona mi się nie sprawdziła, ale po prostu mam tyle masek z kwasami, które też mnie nie podrażniają, które też dobrze oczyszczają, że i tańszych, że po prostu wolałabym chyba kupić te tańsze niż to. Inne maski, które zużyłam, w ogóle bardzo mało robiłam ostatnio tych masek w płachcie, jednak stawiałam na takie w opakowaniach. I to jest maska z Eveline Bubble Face Mask i to są chyba moje ulubione maski z drogerii, czyli te wszystkie bąbelkowe z Eveline, nawilżająca ta i ta oczyszczająca. Oczyszczająca jest świetna, jeżeli zależy Wam właśnie na czymś oczyszczającym, ale w ogóle nie wysuszającym, w ogóle nie podrażniającym i nie chcecie używać kwasów, to bardzo mocno polecam właśnie tą bąbelkową oczyszczającą. Ta była nawilżająco kojąca i też była bardzo dobra, chociaż wolę właśnie, na pierwszym miejscu dałabym tą nawilżającą, później dałabym tą oczyszczającą i później dałabym tą, więc zdecydowanie ta nawilżająca dla mnie wygrywa. Później zużyłam coś takiego, Hello Skin. To jest maska poprawiająca jędrność. Była ok, ale raczej bym jej nie kupiła, więc wolę zdecydowanie właśnie te bąbelkowe z Eveline niż coś takiego. No tego nie kupiłam, tylko dostałam, więc y, smutna nie jestem, ale na sto procent sama bym nie kupiła. Natomiast na pewno kupiłabym to. I mam ochotę w ogóle kupić wszystkie maski z tej serii, bo nie miałam żadnej, nigdy, nigdy w życiu żadna maska nie dała mi takiego efektu na skórze, jaka dała mi, jaki efekt, jaki dała mi ta maska. Ma, polski trudny język. To jest maska z linii, wysoko skoncentrowana maska algowa typu peel z oliwą z oliwek oraz olejkiem lawendowym. I to jest właśnie maska taka, że mieszacie te dwie części, mieszacie, nakładacie na twarz, zostawiacie na, nie wiem w sumie na ile ja to zostawiam, trzydzieści minut i później ściągacie, ale to jest taki peel off, nie że Wam wyrwie skórę, tylko to jest właśnie przez to, że to jest maska algowa, to bardzo ładnie schodzi. Moja skóra, jak wiecie, się mówi, że na przykład po kwasach takich domowych macie skórę jak niemowlaczek i tak pupka niemowlaka i tak dalej. Nie. Po tym macie skórę jak pupka niemowlaka i ja po prostu, jak ja zobaczyłam, jak moja skóra wygląda, ona nie miała nic już, nic już nie miałam na skórze i ona po prostu była tak nawilżona, tak odżywiona i miała taki piękny wewnętrzny glow, że nie czułam w ogóle potrzeby, żeby nakładać jeszcze jakieś, nie wiem, serum, krem i tak dalej. Robiłam ją wieczorem i następnego dnia moja skóra po prostu była tak dobrym, w tak dobrym stanie, była tak miękka, tak nawilżona. Obudziłam się i dalej ta skóra była no cudowna. Więc dla mnie to będzie genialna maska przed jakimiś imprezami, przed wyjściami, przed, nie wiem, chcecie dobrze wyglądać następnego dnia.
Zdecydowanie. No, mogłabym się rozpływać nad tą maską i rozpływać, więc y, po tym filmie wchodzę i sprawdzam jeszcze, co mają i chcę przetestować wszystkie. Tak bardzo mi się ona spodobała, więc zdecydowanie kupiłabym ją ponownie. Więc jeżeli Wy już y, testowaliście inne maski z tej, to dajcie mi znać, jaka jest Wasza ulubiona. Ok, teraz olejki. Kurczę, ile ja gadam. Dwa olejki. Nacomi Perfect Cleansing Oil i to jest olejek do cery normalnej i suchej, bo jeszcze jest olejek do cery tłustej i mieszanej. Bardzo dobry olej. Jedyny wielki minus to to opakowanie, bo po prostu ten olej rozlewa się wszędzie. Nie mogłam go trzymać na mojej tej drewnianej półce, tylko musiałam na blacie, bo za każdym razem wypływał mi stąd y, olej po prostu, więc na pewno nie jest to produkt, z którym chcielibyście podróżować, bo wszystko będzie w oleju, ale już sam produkt sobie ten w środku jest naprawdę bardzo dobry, ładnie rozpuszcza makijaż, nie podrażnia oczu, oczu nie szczyp-, oczy nie szczypią, nie mamy mgły, dobrze się go zmywa, ale jest to produkt, który musicie trzymać tylko i wyłącznie w łazience, nie ruszać go nigdzie i nigdzie z nim nie podróżować i wtedy będzie super. Ale za to A. Florence Skincare Anti-Pollution Cleansing Oil możecie już brać ze sobą wszędzie. Tak jak ja to robiłam w momencie, kiedy go używałam i gdzieś wyjeżdżałam i powiedziałam, że to jest, to nie jest do końca ten sam. Ten olejek jest lżejszy, bo ten jest taki, bo to jest olej taki gęsty, konkretny, lekko, aż bym chciała powiedzieć, że taki kremowy, gdzie to jest zdecydowanie bardziej płynne, ale też świetnie zmywa makijaż, nie ma problemu z maskarą, oczy nie pieką, nie mamy mgły, bardzo łatwo się zmywa, on od razu emulguje, tak to chyba się mówi. No i też był dosyć wydajny, więc jeżeli zastanawiacie się nad jakimś olejkiem i chcecie wydać troszeczkę więcej pieniędzy, bo to jest dosyć drogi produkt, no to mogę Wam go polecić. Najlepszy taki droższy olejek, jakiego używałam i bardzo chętnie do niego wrócę. Nawet mam opakowanie na zastępstwie, ale teraz używam olejku z Yves Rocher i to jest chyba taki mój ideał, bo cena jest ok i przepięknie znowu wszystko zmywa i od razu się spłukuje. On bardzo, on, to jest chyba olej, który najszybciej tak emulguje, że nawet nie muszę za mocno trzeć i on od razu już schodzi, więc super. Dwie ostatnie rzeczy i kończę. Only Bio tonik łagodzący, neutralizujący P H skóry, najlepszy tonik w drogerii. Tyle. Faktycznie czułam efekt nawilżenia i takiego delikatnego ukojenia skóry i nie pachnie zbyt mocno, świetnie się sprawdza. Jedyne co, jakie mogę mieć, ale to to opakowanie, bo jest takie strasznie nieporęczne i ja musiałam sobie przelewać do innego opakowania, żeby po prostu sobie spsikiwać, bo tak wolę. Ale jeżeli już zastanawialiście się, jaki najlepszy jest tonik w drogerii, to zdecydowanie. Więc tak, jeżeli nie będę już miała żadnego toniku, to myślę, że chętnie do niego wrócę, chociaż znowu teraz używam innego toniku ze Skintry. Skintra to jest marka Cosibelli.
To jest w ogóle tonik z innej planety, ale o tym będzie później. I już ostatnia rzecz to jest pianka do mycia twarzy z Eveline, delikatna kokosowa pianka do mycia twarzy. Używałam jej na dzień, bardzo dobra, delikatna, ładnie zmywa jakieś tam rzeczy, które były po nocy, krem i tak dalej. I bardzo ją lubiłam, po prostu. Chciałoby się powiedzieć pianka jak pianka, ale naprawdę była bardzo przyjemna, więc też jeżeli nie będę wiedziała, co kupić i nie będzie nic nowego, ciekawego w drogerii, to bardzo chętnie do niej wrócę. Dobra, słuchajcie, bo tego naprawdę było bardzo dużo, więc nie chcę przedłużać. Mam nadzieję, że coś tutaj ciekawego znaleźliście dla, dla siebie. Dajcie znać, czy tak było. Czy coś z tego używaliście? Jeżeli tak, no to jak Wam się to sprawdziło? Piszcie mi, jeżeli używaliście więcej tych masek, która jest najlepsza. A teraz będę już kończyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i oczywiście widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!